Z Państwa strony, od lewej strony. Mamy zatem sposobność gościć pana Patryka Mariana, który reprezentuje Komitet Wyborczy Konfederacja Wolność i Niepodległość. Rodzinnie związany jest z Bełchatowem. Nie dziwi zatem, że jest inżynierem górnictwa i specjalistą w zakresie zarządzania. W ubiegłorocznych wyborach samorządowych ubiegał się o stanowisko prezydenta Bełchatowa i otwiera listę Komitetu Wyborczego Konfederacja w naszym okręgu 10. Kolejny nasz gość to pan Artur Ostrowski, związany rodzinnie z Piotrkowem Trybunalskim, z wykształcenia politolog i nauczyciel, poseł kilku kadencji. Przez kilka lat był także wicewojewodą łódzkim. Kandyduje z pozycji numer 2 na liście wyborczej Lewicy w naszym okręgu. Trzeci z naszych gości, chyba najlepiej znany i najczęściej wypowiadający się tutaj w Rawie, pan Dariusz Klimczak. Kandydujący z Komitetu Wyborczego Polskiego Stronnictwa Ludowego, wiceprezes tego ugrupowania, jak już mówiłem, związany z Rawą, ale to wszyscy wiemy. Wieloletni działacz samorządowy, były wicemarszałek województwa łódzkiego, także historyk. Otwiera listę Komitetu Wyborczego PSL w naszym okręgu. I jako ostatniego powitam pana Cezarego Delarczyka, który reprezentuje Komitet Wyborczy Koalicji Obywatelskiej, związany z Łodzią, prawnik, parlamentarzysta, jak pamiętamy też minister, szef resortów m.in. sprawiedliwości, infrastruktury i otwiera listę Koalicji Obywatelskiej w naszym okręgu. Nie dopisał niestety żaden z kandydatów Komitetu Wyborczego Prawa i Sprawiedliwości. Żałujemy, bo cierpi na tym nieco reprezentatywność naszych gości. Ponadto aż dwóch panów związanych z powiatem rawskim kandyduje z tej listy. Byłoby miło zobaczyć któregoś z nich na scenie. Trudno.